Siemaneczko ekipa. Nocne Polaków rozmowy. Jest godzina 7:20 wieczorem. Zobaczcie, gdzie jestem. Co mi się dzisiaj udało zrobić? Jestem w tej nowej pracy od godziny 8, gdzie musiałem sobie pojechać po klej. Musiałem sobie w czasie pracy zrobić kolejną przerwę na to, żeby pojechać po tą lampę. Przywitajcie nowego członka ekipy. Taka sobie lampa. Jak ona się nazywa? Raket. Że to niby rakieta. Na baterię oczywiście i może być też na kabelek. Jest tutaj mi ciemno. I to tak wygląda ta budowa. Jutro z rana dogram Wam jeszcze przed udostępnieniem do YouTube'a, jak wygląda amerykańska taka budowa. Tu jest takie okno techniczne chyba, żeby tutaj sobie prowadzili różne rzeczy. Dom jest stary, przebudowywany, remontowany. Jak widzicie, są nowe rurki do instalacji elektrycznej. Te wszystkie one. Jest tutaj nowe rurki od ogrzewania, klimatyzacji i tak dalej. Wentylacji. Tu mamy skrzynkę. Nowe wszystkie kanalizacje, to jeszcze nie pokończone, to prace trwają. A ja sobie dzisiaj wpadłem, zniosłem klej, zniosłem płytki i to jest ten basement, który ma tam 1000 square feetów do zrobienia. Czy miał 1000, ja już zrobiłem dzisiaj 140. 140 jest już zrobione. Dzisiaj taki dzień chciałem trochę pociągnąć dłużej, bo jak widzicie pracy jest. To jest duże, fajne pomieszczenie. Płytki 12 na 24, czyli po polskiemu to jakieś 20 na 60? Jakoś tak, nie wiem. Także tu jest, tu jest i tutaj jeszcze i tu jest kolejne duże pomieszczenie do zrobienia. Tu jeszcze pan musi pozrywać te podłogi, jakieś takie pierdoły porobić. O i tak. Jutro ponagrywam trochę więcej, bo i tu mam jeszcze oprócz tej mam do zrobienia 3 łazienki. Czy takie dwie łazienki i kibelek, chociaż tam też prysznic, no to 3 łazienki można powiedzieć. Tu jest moje główne stanowisko pracy.
To już znacie. To już znacie. Nowy nabytek dzisiaj, lampa kupiona. Przecena była z 220 katalogowo, netto oczywiście na 170. I dzisiaj bardzo jej potrzebowałem. Fajnie, bo szybko się rozkłada, składa. No i nieźle daje, co? Nieźle. Do takich robót superancko. I fajnie, że nie trzeba, jak ja mam dostęp do prądu, to nie muszę, wiesz, akumulator od torów jakby marnować, zużywać. Tylko sobie tym. Jak widzicie, Sigma jeszcze nie kupiona, dokończam tą. Do tych płytek nadaje się idealnie. Fajnie wycina mi. Do poprzednich już było gorzej. No dobra, jestem zmęczony. Jadę do domu. I co? Mam bardzo blisko, 20 minutek jazdy. Bardzo fajnie zgodzona robota. Dla mnie, chyba dla klienta też. Jestem tutaj typem z polecenia i się robi. Chciałbym ten cały basement, te 1000 square feetów machnąć w tydzień, czyli w czwartek chciałbym to skończyć basementy. Trudno, jak utrzymam średnią tak 130-150 square feetów dziennie, no to się uda, bo to jeszcze trzeba później zafugować. To cały dzień liczę sobie na fugowanie. No to będzie bardzo dobrze zgodzona robota. Dobra, zobaczymy się teraz rano pewnie i wrzucę w piątek jeszcze ten film. U Was będzie klasycznie, tak jak zwykle.
Siemaneczko ekipa, witam Was w kolejnym dniu. Mamy poranek, jest piątek. Prawdopodobnie dzisiaj go Wam puszczę, więc dla Was też jest piątek. Dochodzi siódma, za 10 minut siódma. Będę dokładnie za 10 minut też w pracy. Chciałem Wam opowiedzieć taką sytuację, trochę system pracy, który mnie zdziwił tutaj w Ameryce, amerykańskich budowlańców. Rzecz taka, że bardzo często się przeciągają roboty w Ameryce przez kontraktorów, bo oni przyjeżdżają do pracy, robią na przykład wyburzenia i dopiero zamawiają szafki do kuchni. Czyli później jest oczywiście proces oczekiwania na szafki i finalnie klient ma rozdupconą kuchnię powiedzmy miesiąc albo dwa. Bo czekają na szafki, aż tam jakaś firma dostarczy i dopiero wtedy je montują. Tak samo jest z łazienką, że otwiera się łazienkę, Otwiera się łazienkę i się czeka później znowu tam te 3 tygodnie na szafki. Dla mnie to jest dziwne, przez co kontraktorzy dobierają sobie w międzyczasie kolejne, żeby nie siedzieć. Mają na otwartych, nie wiem, 4 projekty i wszyscy klienci do nich dzwonią, gdzie jesteś, są już szafki, przyjeżdżaj i tak dalej. Jest taka nieprzyjemna atmosfera, to się wyczuwa. Ja generalnie układam tylko płytki, więc mnie to nie dotyczy, ale obserwuję, jak to się tutaj dzieje. No, jest kiepsko. Mało tego, nie wszyscy kontraktorzy muszą czekać, po prostu biorą, żeby sobie zaklepać inwestycje, nową robotę, żeby sobie przyklepać i na przykład przyjeżdżają, zrobią demo, czy tam popracują jeden dzień i wychodzą. Wczoraj byłem, te płytki układałem i pani tak do mnie, nie, że a Sylwek, słuchaj, może byś tak... Ja jej powiedziałem na początku, że a ta robota zajmie mi 2 miesiące, no półtora, 2 miesiące. Mówię, dla mojego bezpieczeństwa umówmy się na 2 miesiące, jak się uda wcześniej, to tylko plus dla nas oboje, tak? Ja szybciej zarobię kasę, ty szybciej się wprowadzisz, bo niech się chcą już wprowadzać. Natomiast wiem, że zrobię to teraz już, że zrobię to zdecydowanie szybciej. Myślę, że w miesiąc to opierdzielę całą tą robotę. Będzie znakomity zastrzyk gotówki z tej roboty. No i pani się pyta, czy będę jutro. Ja mówię, no tak, będę jutro. No dlaczego? No ja dopiero stąd wyjdę, jak skończę wszystko. Ja tu zostawiam narzędzia, ja nie wożę narzędzi codziennie, nie pakuję do auta i tak dalej. Ja przychodzę do pracy, biorę konkretne zlecenie, kończę całe, idę do następnej. No jest coś tutaj niemożliwego w Ameryce właśnie, że no, amerykańscy kontraktorzy zaczynają kilka, cyk, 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 i żeby złapać te roboty, żeby rozgrzebać i później dopiero wracają, kończą coś tam, tu kończą, przyjeżdżają, pracują 4 godziny, jadą na drugą robotę. Ja popełniłem ten błąd raz na Florydzie, złapałem dwie roboty w tym samym czasie, zachłysnąłem się, myślałem, że dam radę je bez problemu pociągnąć dwie, czyli pracowałem do godziny 3 na jednej robocie, od rana, od 7 do 3 i później od 3 do 20, do 21 robiłem drugą. Popracowałem tak miesiąc i myślałem, że zdechnę.
Wylądowałem na ostrym dyżurze. Kręgosłup mi nie wytrzymał. Czyli to nie kręgosłup, mięśnie okalające kręgosłup pospinały mi się tak, że nie byłem w stanie się ruszyć nawet. Rano wstaję, czy nie mogę wstać, nie mogę, aż taki ból, że aż wygina, nie możesz się wyprostować, aż zapiera dech w piersiach. Pojechaliśmy z żoną na ostry dyżur, dostałem tam zastrzyki, jakieś mocne tabletki. Tych tabletek nie brałem, przeciwbólowych. Vicodin? Po prostu bałem się, że się uzależnię. Słyszałem, że wystarczy wziąć kilka tabletek, 2-3 tabletki i jesteś uzależniony. Ja po prostu ich nie brałem, tych przeciwbólowych. No jakby sobie tam rozeszło się. Po kilku dniach wróciłem do pracy i powiedziałem, że nigdy więcej. Teraz jak widzicie, możecie zauważyć, na tej robocie będę pracował dosyć długo. Będę chciał robić od 7 do 7. Tak jak wczoraj zresztą, tak jak i dzisiaj, tak jak i jutro. Zależy mi, żeby szybko tą pracę skończyć. Zbliżają się święta. Prawdopodobnie będzie trochę gorzej ze zleceniami, aczkolwiek nie wiem. Generalnie jest robota, to ją pracuję, nie mam pracy, to zajmuję się kamperem, czy tam jakimiś swoimi projektami. Spędzam czas z rodziną. Bardzo ją kocham i jakby tyle, nie?
No dobra, jestem już tutaj przy budynku. Widzicie te ładne kamienie? Takie? Właściciel tego domu jest Polakiem i jest murarzem. Sam to sobie wszystko tutaj poczynił. Czekajcie, otworzę wam, pokażę wam, jak w MTV Cribs, jak to wygląda. Bez mikrofonu. O, dobra. Więc tak o, duży salon z wejścia. Kominek. Sufit, zabudowa sufitu. Po lewej kuchnia. Duża dosyć. Tam jest garaż, nie będę tam łaził. No, kuchnia z jadalnią pewnie. Idziemy dalej. Tutaj to otwarta przestrzeń, to jest zejście do basementu, tam gdzie teraz pracuję. Tu jest jakiś klozet, szafa w sensie. Tu jest jakaś tam sypialnia, szafa.
Tu jest pierwsza łazienka, którą będę robił. Płytki na podłodze, płytki pod prysznicem naokoło. Ta, ta, ta. Macie trochę światełka. Jak zwykle tutaj w tych łazienkach amerykańskich zawsze, kurna, zawsze, no przeważnie jest pod prysznicem jest okno. Tutaj jest progowy brodzik, czyli jest nakręcone dwa 2x4. Muszę to folią wyłożyć, on nakręci resztę 2x4 i ja tu muszę zrobić cement, wylać brodzik, wyprofilować samemu. Pan się nie zgodził na moją cenę na duraki i na co jeszcze? Duraki, a i waterproofing. Zrezygnował z izolacji przeciwwodnej, w ogóle jej tu nie będzie. Stwierdził, że jest mu niepotrzebna. Nie daje kleju na 2x4, powinien być klej dany i dopiero 2x4 przyklejony i przykręcony śrubami. Nie 2x4, tylko durak, ta płyta cementowa. Na podłodze też mu dałem instrukcję, jak to powinien zrobić. Zastosował się do tej instrukcji, bo powiedziałem, że inaczej mogą mu fugi pękać. To jest pierwsza łazienka. Zobaczcie, jaki ładny, duży teren. To jest cały, tam jak hen sięgnąć. I tutaj do tego sąsiada. Tam ktoś traktorek porzucił. Jakiegoś. I tutaj jest ta większa łazienka. Tutaj będzie z kolei prysznic bezprogowy. Tu będzie wanna wolno stojąca. Na tej ścianie idą płytki. Tutaj pod tym prysznicem, tak jak widzicie, duraki zaczęły być kręcone. Tam będą też płytki. Tutaj będzie musiała być wycięta płyta. Też się nie zgodził, żebym ja to robił, sam to chcę zrobić. Tu będzie wycięta płyta, opuszczona i ja na tym zrobię dopiero cement. To będzie sobie pan robił samemu. I tutaj też bez waterproofingu, bez izolacji przeciwwodnej, tylko guma w brodziku. Idziemy do trzeciej, ostatniej łazienki. Tu jest jakaś tam szafa, garderoba. Tu jest kolejny pokój. American style. Tu jest pralnia. Jak widzicie, zawory do pralki, suszarki, wenty do suszarki. Tak to tu się robi. Zejście do basementu, do tak zwanej, nie wiem, piwnicy.
Moje tutaj miejsce pracy obecne. To Wam chyba pokazywałem wczoraj. Tutaj mamy jeden duży pokój. Kibelek, kawałek korytarza. Tutaj duży pokój. Już sobie lampy zapalam. Jedzonko sobie tylko odłożę. Gdzie tu się pali to światło? Czekajcie, czekajcie. No to przecież tu się zapalało. Ja tu miałem światło wczoraj. O. Dobra, mam już kawałek światła. Tym przedłużaczem uruchomię swoją lampę, która tam została. I co? I zaczynam zawsze mój normalny, standardowy dzień pracy, start, rozklinowanie klipsów, które zrobiłem dzień wcześniej i czyszczenie wszystkich fug, przygotowanie ich do fugowania. Dlaczego? Bo teraz klej jest jeszcze w miarę mokry. No nie jest mokry. Jest taki nie do końca wyschnięty. On pełną wytrzymałość uzyska dopiero po, tam nie wiem, 2-3 dniach. Jak to rozklinowuję? No normalnie. Widzicie? Tak to się robi. Przez to, że kliny są włożone w tego klipsa, on jest bardzo naprężony i od naprężenia sam z siebie pęka i wyskakuje do góry. Czasami się zdarzy, najczęściej na ścianach, że zostają takie te końcówki, że sam klin wyjdzie, a to dziadostwo zostaje, bo po prostu dzieje się tak, że płytka stąd ściska na klips, który jest i on po prostu nie chce wyjść i wtedy trzeba go nożem odcinać. Niestety tak się czasami zdarza. Jest to więcej zabawy. No, robi się to szybko. Później bierze się mietełkę.
Zamiata. Klipsy do pudełeczka, kliny do pudełeczka, a cała reszta do śmieci. Bierzemy nożyk, doczyszczamy fugi, gdzie tam jakieś pozostałości starego kleju są. Robimy to na bieżąco, codziennie w każdą partię tych i dopiero wtedy startujemy. Dzisiaj kończę to, kończę to, kończę to pomieszczenie. O, to się zejdzie do południa. I chyba biorę się za tamten ostatni pokój, co tam jest. Ale nie wiem jak z płytkami. Bo pan się nie spodziewał, że mi tak to będzie szło i nie dostarczył płytek. Tutaj jak widzicie są takie kawałki zostawione. Nie lubię tak wyjeżdżać, ale czasami nie ma innej opcji. Chodzi o to, że tu jest tylko taki spacer, taki dystans zamontowany, żeby mi nie zbiegła się ta płytka do tej. Albo nie rozciągnęła w drugą stronę. Tu jest to sama historia tutaj. Chodzi o to, żebym sobie mógł dalej układać płytki i wjechać tam, żeby zachować dystans, całość. I żebym mógł później tutaj zaraz to wyjąć i wklejać już całe płytki. Jak będę wychodził, to będę wychodził w tę stronę tyk, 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 i do wyjścia. To taki temacik. No co, to taki szybko odcinek. Chcę go zaraz jeszcze zmontować tutaj na budowie. Zmontować. Posklejam do kupy i już, i wrzucę go. I tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnej części z tego remontu. Tutaj będzie jeszcze ogrzewanie podłogowe. Mata grzewcza rozłożona, zatopiona w warstwie klejącej z płytkami. I już. Zachęcam do zostawienia łapki, komentarza, subskrypcji. To się przydaje się do rozwoju tego kanału. Cześć.